Trzeba podkreślić, że w, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku i mamy taką łatwość do y, dostępu do informacji różnych, różniastych i o tym białku warto byłoby poczytać, bo ja jako trener, e, czy jako prowadzący też w programie Kanapowczynie i przede wszystkim jako sportowiec widzę tak na co dzień, spotykam się z taką narracją, z taką tezą, że białko jest potrzebne tylko i wyłącznie sportowcom. Że jak ktoś chce budować mięśnie, jak to ktoś chce być wysportowany, chce mieć muskularną sylwetkę, to wtedy powinien jeść dużo tego białka. A taki przeciętny, randomowy Kowalski, nie obrażając Kowalskiego, nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, jak to białko jest mu potrzebne, bo białko jest potrzebne każdemu z nas, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, czy ktoś jest starszy, młodszy, czy jest aktywny fizycznie, czy nie. Białko jest odpowiedzialne za wiele procesów. Białko jest w naszym ciele odpowiedzialne za budowanie, nadbudowywanie, naprawę, koordynację pracy wszystkich komórek w naszym organizmie, mięśni, chociażby tkanek łącznych, czy skóry, włosy oraz paznokci. Włosów oraz paznokci, o tym ludzie też bardzo często nie wiedzą. Białko jest też odpowiedzialne za tworzenie, wytwarzanie hormonów, enzymów oraz przeciwciał, antyciał, a te z kolei dają naszemu organizmowi zdrowie i dobre samopoczucie. Jeżeli ktoś chce budować masę mięśniową, może jak najbardziej używać sporej ilości białka. Jeżeli ktoś chce e, zachować swoją masę mięśniową, to też może używać sporej ilości białka, ponieważ jak mamy tego białka w posiłku dużo, to wtedy czujemy odpowiednią sytość i nie chce nam się po prostu w dalszym ciągu najadać. Jeżeli ktoś chce też redukować tkankę tłuszczową, to w połączeniu z aktywnością fizyczną białko jest genialnym rozwiązaniem. Myślę, że można zrobić sobie takie małe podsumowanie, że jeżeli chcemy budować masę mięśniową, zachować naszą aktualną wagę ciała, redukować tkankę tłuszczową, to białko jest świetnym rozwiązaniem. Białko fantastycznie wspiera produkcję enzymów, hormonów oraz przeciwciał i jeżeli chcemy czuć odpowiednią sytość, nie chcemy się najadać, to również białko fantastycznie się sprawdzi. Tak, także okazuje się, że jednak to białko ma bardzo, bardzo dużo funkcji, o których ludzie nie wiedzą i tak naprawdę każdy powinien mieć dietę bogatą w białko.